Siemanko, dzisiaj wyjeżdżam akurat z siedziby Sportsmedu i Labify i dzisiaj tym razem jedziemy na tatara znowu, ale tym razem akurat do Brzeźna, do Peperino. Lokal ma średnią 4,1, jeżeli się nie mylę. Całkiem przystępne ceny. Mamy godzinę 14, więc akurat będzie to obiadek, czyli posiłek numer 2, czyli przed numerem 3. Ja generalnie kończę średnio o 17 jeść, więc jest 14, potem 17, maksymalnie 18 i kończymy jeść. Także zobaczymy, jakiego mają tatara. Zapraszam serdecznie do Peperino, która generalnie chyba głównie słynie z pizzy, ale serwują różne fajne rzeczy na dworze, lokal całkiem znany przy samej plaży. Chodźcie ze mną, przejedziemy się i pogadamy o tatarze. Dzisiaj jedziemy na lunchik, standardowo będziemy próbowali tatary. <laughs> Chyba przećwiczymy wszystkie tatary, jakie są w mieście. Tatar dlatego, bo tatar jest dobry przy okazji na każdy z posiłków i de facto zawsze można się nim najeść. Kluczowa też przy tym jest higiena całego posiłku, czy my jemy bardzo mocno pochyleni, czy odchyleni, czy się śpieszymy. Tak jak byliśmy w Olivia Garden, no to widzieliśmy, że duża część tych ludzi jest telefonem, udowodniono już to odkrycie, bo to jak się człowiek logicznie zastanowi, to jest jasne oczywiście, nie? Że jeżeli jesteś przy telefonie, przy jakichś ekranach i przy tym jeszcze dodatkowo będziesz jadł, no to po prostu wyłączasz praktycznie całkowicie trawienie, no bo nie wydzielą się enzymy z żółci i kwas solny, w związku z tym te trawienie ulegnie po prostu upośledzeniu, w związku z tym ciężej będzie się to trawić, a z tego tytułu no cukier będzie wyższy, no po prostu cukier będzie szybował, więc jest po prostu udowodnione, że kiedy my coś oglądamy podczas jedzenia, cukier szybuje, jak to mówił nasz wspaniały jeden z polityków, aż jebnie.
Szanowni Państwo, jebło to jebło.
I jak jebnie, <laughs> to wtedy będzie gorzej, nie? Będziemy się czuli wtedy zdecydowanie gorzej, no zaraz wtedy będzie pracowała trzustka, insulina, jesteśmy senni, zmęczeni, no i robi się z tego cała impreza. A tatar swoją drogą jest na tyle lekki i zapewnia stabilną glukozę, no bo jest białko, że on się nadaje praktycznie na każdy z posiłków. No a że cóż, jest takich dwóch fanów tatarów jak my, no to będziemy próbowali trochę tych tatarów, aż je wypróbujemy, a potem będziemy próbowali coś innego. Bo jak widzieliście ostatnio, już trochę zaszalaliśmy, jakieś tam lody były, tam tego typu pierdoły, pierogi w ogóle dla mnie to jest kosmos, nie? Jak ja zamówić pierogi, to ja mówię, no ja nie wiem, to muszą naprawdę jakiś dodatkowy serwis jeszcze robić, żeby zamówić te pierogi, nie? No więc jeszcze sporo prawiliśmy o adrenalinie i noradrenalinie, przy okazji, jak jesteśmy już tam przy tych tematach. No i ta adrenalina wyczerpana właśnie oznacza zmęczenie łamane na wycieńczenie. I ona często jest mylona właśnie z depresją, czyli my czujemy się tak się bez gazu, wykończeni i my chyba mamy depresję, nie? Ale ona najczęściej nie jest serotoninozależna, tylko ona właśnie jest tak bardziej dopaminozależna z adrenaliną. <clears throat> I w momencie, kiedy my trochę tej energii odzyskamy tego lepszego samopoczucia, radości, satysfakcji, no wychodzimy z tego stanu depresyjnego. Więc ja o to dosyć mocno walczę, bo przechodziłem przez te stany już parę razy.
Jeszcze, mimo tego, że w wieku 20 lat miałem silną depresję i twardo przyznawałem, że nie chcę żyć, to jeszcze kilka lat temu też miałem coś takiego, czułem się taki, Boże, po co ja wstaję z łóżka? Ale to po prostu było zmęczenie i wycieńczenie. No więc ja bardzo, bardzo tego dzisiaj pilnuję i o to walczę. I dzisiaj rutyna jest częścią życia właśnie dlatego, bo ona mi pozwala dobrze się czuć. I z tego tytułu ja mogę różne rzeczy robić, a mój mózg może też pracować na normalnych obrotach, aniżeli być właśnie wykończonym i strasznie zmęczonym. I akurat dzisiejsza rutyna na dzisiejszy lunch na godzinę 14:30 wyglądała następująco. Przebudzenie około godziny 7 rano, następnie wyszedłem na taras. Nie jest to duży taras, natomiast wystarczająco, żeby rozłożyć matę, trochę się porozciągać, wziąć gumę, porozciągać trochę z gumą, żeby jednak odgarbić te plecy, bo dużo się garbimy dzisiaj przy komputerach, telefonach i tak dalej. Następnie gacie do schłodzonej wanienki, no bo to jest bardzo dobre narzędzie dla ADHD-owców.
Tu nie jest tak cieplutko jak tam. <laughs> Uuu, <laughs> trzeba oddychać.
Ci, którzy mają niską dopaminę, w związku z tym mają więcej irytacji, drażliwości, ale też mniej satysfakcji, mniej energii, no to momentalnie ona wskakuje na wyższy poziom, a dzięki temu przywracamy swoje dobre samopoczucie. No i potem hantelki, to są takie interwały, są generalnie proste rzeczy. Nie było dzisiaj jakiegoś to wielkiego wyjścia na dwór, jakiegoś większego ruchu, tylko był ten taki trening, no nie wiem, czy można treningiem nazwać, kiedyś mój trener by to nazwał rozgrzewką na tarasie, no ale takie pół godzinki to często wystarczy. No następnie oczywiście zimny prysznic, trzeba było zrobić włosy i ruszać do przodu, rozgrzać trochę szczękę, żeby aparat mowy mógł tutaj jakoś funkcjonować, więc używam takich kilku rzeczy, których się nauczyłem na indywidualnych sesjach, które robię.
Jak ktoś dzisiaj na przykład jest w takiej sytuacji, że nie ma tej porannej rutyny, jest zapracowany, ma zajechany umysł, to jakby taką pierwszą rzecz, którą powinien wprowadzić, to byś powiedział co, że to...
Jak najwięcej kontaktu oka ze światłem słonecznym, żeby one wpadało do niego. No, ja teraz prowadzę, więc ja się osłaniam. Natomiast jak najwięcej tego, żeby było wprowadzić, więc jeżeli obudziłeś się, to prawdopodobnie jednym z pierwszych rzeczy, których mógłbyś zrobić, żeby się nie zastanawiać i żeby właśnie nie, że tak powiem, nie zastygnąć, nie być w miejscu, to byłoby to, że natychmiast ruszasz na dwór wyrzucić śmieci. To może być naprawdę proste rzeczy, może trwać 3 minuty, ale samo to, że się ruszysz, wyjdziesz na świeże powietrze, ono cię trochę rozbudzi. Mówiąc krótko, trochę podniesie ten niski kortyzol, kiedy ty nie masz rano siły i chcesz pierwsze co chcesz zrobić kawę na przykład, nie? Jeszcze może powiem o napojach, które robimy z samego rana. Oto Wiktoria ma czasami kawę i zawsze oboje mamy elektrolity.
No i te elektrolity mają nas nawadniać, więc tak jak wnioskowałem o tym, żebyśmy jak najwięcej wody wypili, no bo to nas trzyma przy życiu, no to tutaj ta woda robi ogromną robotę, no bo trzyma to, że nie mamy zjazdów po prostu energetycznych, nie? Że zapomina w ogóle o tym, żeby pić wodę, że to skupiamy się na jakichś, wiesz, różnych rzeczach, tabletkach, jakiś tam, nie wiadomo co, tak? Czyli jak cię boli głowa, no to dawaj, dawaj tabletkę na ból głowy, tak? A to, no, to jest objawowe, w sensie, no nie boli cię głowa od głowy, tak? Tylko tam jest masę rzeczy, których po prostu pominęliśmy, jak na przykład picie wody na odpowiednim poziomie. Jesteśmy już w Peperino, jak widać całkiem dużo ludzi, parking zawalony po prostu do ostatniego miejsca kompletnie, więc zaraz zobaczymy, jak z jedzeniem, no i jak sobie poradzą z tatarem, co by nie patrzeć, w szczycie sezonu, nie? Także zapraszam. Tatar wołowy jednak jest droższy niż przewidywaliśmy, oglądaliśmy jakieś stare menu, w związku z tym skoczyło o jakieś 40% w cenie. Dobra, to tatar, ale do tego weźmiemy bruschettę, to weźmiemy jeszcze, może przyjebiemy potem te śledzie. <laughs> Ja już mam tu różne pomysły, nie? Więc to jako typowy gość z ADHD już wiesz, już patrzę, nie? To próbujemy to, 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 potem weźmiemy te naleśniki z twarogiem. Słuchaj, na końcu jest focaccia i moglibyśmy wziąć czekoladowe brownie z lodami na sam koniec. Ol!
Uuu, to już gruba impreza.
<laughs> No, to już potem 3 dni nie jesz, nie? To <laughs> wiesz, za 5 koła kalorii od razu, nie?
Dobra, ale w sumie
<laughs> Mamy Cezara i Tatara, najwyżej weźmiemy potem coś jeszcze i potestujemy to przy kolejnym razie. Ja biorę espressito do picia i wodę, a ty?
to myślę, że taki sam zestaw.
No i dobra, dobrze, tak zrobimy. Tak, dotarły nasze dania, bagietka pachnie, na pewno byłoby świetnie, natomiast zaraz nam spuchnie, cukier do góry, w związku z tym spuchnie nam to też w jelitach, więc to jest taka fajna, jak widzicie, o, ale nawet trochę kruszy, trochę bagietka, w związku z tym raczej nie będziemy tego ruszali, chociaż na to uważamy, chociaż oczywiście wiadomo, żeby kusiło, ale damy sobie dzisiaj spokój pod kątem z tym smakowym, z tymi bagietkami, no bo tak jak powiedziałem, raz cukier, dwa, zaraz mi zjedzie energia, damy sobie generalnie z tym na luz.
Na to uważamy.
Woda w karafce, więc nie wiem, co to jest za woda, czy to jest woda z kranu, czy jakakolwiek inna, ale dostaliśmy wodę w karafce. Jest cytryna, mięta, lód, ale no nie wiemy jakby co to jest za woda, co trochę
Skąd ona jest? To jest z jakiejś rury? Nie wiadomo.
mnie przeraża. Jeżeli chodzi o tatara, no to tu jest akurat artystycznie ułożona musztarda, jest jakaś tam zieleninka oczywiście, damy sobie ją na bok. No i jak przyjrzymy się tatarowi, to generalnie tatar to powinien być takie, no kawałeczki, wołowiny, tak one powinny być widoczne, nie? W sensie to są takie kawałki.
Struktura taka.
A to jest takie, Kurwa, jakieś <laughs> dziwne, nie? Zobacz. <laughs> No ja tak, to jakby jakieś tutaj jest coś tu nie gra.
Bardziej dżemik taki.
Od razu widać, że to nie są takie kawałki wołowiny, tylko to jest taka jakaś taka podeszwa trochę z Lidla. <laughs> Oby tak nie było, w sensie to oby mnie tutaj niepotrzebnie się martwił, ale struktura jest twarda, mega, to się nie rozpada. W związku z tym można by było sądzić, że to nie będzie dobre mięso, a kosztowało prawie 40% więcej niż w Olivia Garden. A tamto mięso jednak było w kawałeczkach i się rozpadało, w sensie można było sądzić, że było posiekane faktycznie. I gdzie tutaj, no chyba zostało to po prostu z jakiegoś papierka odwinięte. No. <laughs> Grzesiek nie chce tego przyznać, ale no <laughs> kiwa głową, że no kurwa, prawdopodobnie tak jest, nie?
Nie wygląda to najlepiej.
Tego jakaś cebulka, ogóreczek. No nic, będziemy testowali. Mam nadzieję, że nie skończy się tutaj rewolucją żołądkową. No ale zobaczymy. I co, przejdziemy jeszcze do omówienia może Twojego posiłka. Więc w związku z tym ten posiłek też sobie obejrzymy, zamienimy się na chwilę. Masz piękną, zachęcającą bułeczkę, to w hotelu zawsze się bierze, nie? Patrzysz taką bułeczkę, to ole, ale, nie?
Masełko, biała bułeczka.
Tak, jest pięknie, nie? Parmezan dużo, widzę, że tutaj nie ma lipy. Boczek nie jest przesmażony, w związku z tym też wygląda całkiem spoko. Kurczak, ja nie wiem, czy on nie jest Nie, to chyba nie jest panierka. On po prostu jest chyba taki jakiś, chyba taki ugrillowany jest, nie?
Chyba że grillowane.
Więc ogólnie twoje nie wygląda tak źle. Też jest tutaj sos, poniekąd widzę go, ale nie ma go jakoś też tak wiele. No i duże danie całkiem, nie? W sensie prawdopodobnie najesz się bardziej niż ja.
Duży danie.
A ja się trochę martwię <laughs> swoim daniem. Na boku jeszcze mieliśmy no, oliwę taką przegrzaną w takiej przezroczystej butelce, więc tam, no, tam też odłożyliśmy na bok, stwierdziliśmy, że strach to dotykać generalnie, bo to już dawno jest utlenione, tam już nic nie zostało. No i cóż, polska gola. Zobaczymy, czy to jest szansa przychodzić na tatara, czy to jednak tylko na peperino na pizzę. <laughs> Tak, robimy zamianę, jedziemy z tematem. Bo może ta musztarda właśnie jest dana celowo do tego, żeby ten smak tutaj
Troszkę zniwelować.
zniwelować, no. Tak, trochę zajeżdża magii. No to chyba wszyscy wiedzą, co to oznacza. <laughs> Ale no widzisz, że mięso ściągnie. Nie rozpada. No to są tylko nasze prywatne spostrzeżenia, co nam się wydaje. Może są niewłaściwe. <laughs>
Może inni lubią taką formę.
Tak, no widzę, że jesteś po prostu przerażony, jak ja dotykam tego i jeszcze zaczynam jeść, więc To może sądzić, że jest trochę gorzej niż mi się wydaje. <laughs> Musztarda faktycznie trochę zmienia ten smak.
Bardziej zjadliwe.
Tak. Jest całkiem sporo tego chleba, no ale ja go akurat nie będę jadł, więc to mi tutaj nie pomoże w ten sposób.
To by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet jakbym wygrał.
Nawet gdybyś wygrał.
No, tak wygląda, jak widzicie, nie? Nie wygląda, jakby to było mięso, wiecie, z wolnego chowu. <laughs>
Dobra.
Ale przez to, że jest dużo różnych przypraw, to nie smakuje tak źle.
Kombinacja.
Tak, jest różna kombinacja po prostu tych smaków i on pod kątem smaku jest dobry całkiem. Nie? Jest okej.
Mimo tego, że ten środek jest.
Tak, a to mięso trochę przeraża, jak ono się tutaj ściągnie. Oceniając sam smak, nie ma dramatu. No ale jednak na takie posiłki chyba należało bardziej uważać. Lokal ma średnią 4,1. No nie dałbym tyle chyba po samym tatarze, ale bardziej bym dał jakieś na 3,4, 3,6, coś w tym stylu. Tak, no zobacz, on się tutaj trochę ciągnie, nie?
Ta, ciągnie.
Więc jest tak samo, no tak najbardziej to bym zjadł z tego musztardę generalnie, nie? <laughs> No ale musztardę to można zjeść też w domu. <laughs> Więc nikt nie będzie wychodził na musztardę, nie? Robimy sharing, jeżeli chodzi o sałatkę Cezar. Jak on to wygląda, więc sobie wezmę z tej strony, ty weźmiesz z drugiej. Tak jak przewidywaliśmy, kurczak jest grillowany. Są całkiem duże kawałki. To jest ciekawe. Ja jestem fanem, żeby je po prostu pokroić, żeby nie jeść zbyt dużych kawałków i nie wkładać tak dużych do ust z prostego powodu. Im bardziej jest ten pokarm przekrojony, jak na przykład w mięsie mielonym, czyli są małe kawałki, tym on jest łatwiej po prostu trawienny, nie? Pod tym kątem. Więc łatwiej jest naszemu organizmowi go strawić, aniżeli nie robić czegoś takiego, że wkładamy tak duże kawałki. Czasem widzę osoby takie, które chcą zgubić trochę masy ciała, schudnąć i tak dalej i wkładają takie kawały do pyska, nie? No to po prostu jest niesamowite. Więc potem siedzą tak, no bo to się trawi kupę czasu, no weź to potem rozdrobnij przez te jelita, nie? Jakby to one muszą sobie z tym poradzić, z takim kawałem. Dla nich to jest, wiesz, wielki kamlot, nie? I zespół potrzebny do tego, żeby sobie z tym poradzić, nie wziąć takiego kawałku. No i z samej zasady i teorii powinniśmy przegryzać 34 razy, no przecież to praktycznie jest niemożliwe, przegryziemy 5, 6 i siema. Więc to jest zawsze wyzwanie trawienne dla nas i im gorsze coś jest jakości, tym większe wyzwanie trawienne. Im więcej jest różnorodności smaków, jakichś tłuszczów, węglowodanów i tak dalej, tym ciężej to będzie strawić, nie?
Czyli ogólnie jeżeli chcemy zjeść coś, co nie jest do końca zdrowe, nie wiem, mamy cheat meala, to go lepiej nawet jeszcze więcej pogryźć, żeby dać tym jelitom czy temu żołądkowi więcej szans na to, żeby to sobie z tym poradzić.
Tak. Dokładnie tak. No zgadza się, nie? No to z prostej zasady właśnie dokładnie tak zrobić. No mięso nie jest tam jakieś super miękkie, ani nie jest jakieś tam też wybitne, mega suche przy okazji. Aż mi się czasy kulturystyczne przypomniały, że po prostu suchy kurczak, tam brokuł i ewentualnie ryż. No i tam Mielisz tak długo, żeby to przełknąć, a przez gardło nie chce przejść. Więc są ciężary. Też żeby się nie pastwić, jedzenie jest dużo, nie?
Tak.
Generalnie. Cena też jest duża, ale nie wiem, czy cena jest duża z uwagi na lokalizację. Czy cena jest duża? No nie, no, nie na jakość, nie jak na jakość, nie, na pewno nie na jakość, nie?
No nie. Tutaj chyba po prostu to, że taką sałatkę Cezar możemy sobie zjeść zaraz 30 metrów od plaży.
Tak.
To chyba jest kwestia tego.
Boczek ja nie wiem, czy jest z paczki, ale chyba tak podejrzewam, że jest z paczki, jak patrzę na niego. Także no, tak wygląda. Ile on kosztowało? Chyba kosztowało droższe niż tatar, nie? 47?
47. Mhm.
47, czyli droższe niż tatarek. No ja bym to podsumował, nie idąc dalej, <laughs> że chyba najlepsza z tego jest chyba kawa. <laughs>
Kawa była bardzo dobra.
Tak, tatara zadam do końca, bo wiem, smak dobry, zobaczymy jeszcze, jak się będę czuł, czy będę miał jakiekolwiek zjazdy pod tym kątem, bądź będzie mi jakoś ciężko jako jelitowcowi na flakach. Można przyjść na kawkę, można przyjść, nie wiem, no, widziałem, są drinki różnego rodzaju, na drinka, na pizzę.
I pewnie pizza jest pyszna.
Tak, no bo chyba głównie z tego słyną, nie? Focaccia, więc mają jakby tam różnorodność tych dań, mają też dla dzieci, więc też chyba dla rodzin, też spoko pod tym kątem, no ale jakościowo mogłoby się to podnieść zdecydowanie, więc podkreślamy ten temat jeszcze raz.
Dla rodzin. Mhm.
Więc jak ktoś chce zjeść, zapchać kichy, spoko. <laughs> Jak ktoś jest jelitowcem, to <laughs> może trochę gorzej, nie? No więc jakbyśmy mieli to jakoś podsumować, no to chyba byśmy musieli zacząć znowu z Killera. W zasadzie z Killera dwójki. Jak Siara się pyta Wąskiego, co sądzisz?
Kilka niedociągnięć jest.
To Siara mówi, nie dociągnięć? Gdzie to są dociągnięcia? <laughs> Rachunek 139 zł. W tym mamy espresso doppio dwa razy. Dzbanek wody niegazowanej za 19, sałatka i tatar wołowy 139 zł za taką posiadówę. No, myślę, że trochę dużo. <laughs> Myślę, że trochę dużo. Prawdopodobnie przez lokalizację kosztuje to więcej. Nie więc posiadówa dla dwóch osób z jednym daniem 150 nie ma. Czyli taka realnie, no co, no dniówka.
Mhm.
Nie? Taka dniówka generalnie idzie na taką imprezę. Także no, całkiem dużo. Chociaż jeszcze mnie flaki nie bolą po tatarze. <laughs> Dajcie znać, jak Wam się podobało, jakie macie pomysł na nazwę tego formatu, czy Sylwester Kłos Show Wam tutaj siedzi dobrze. No i następnym razem będziemy w kolejnym lokalu będziemy omawiali jakieś kolejne dania. Tej sałatki Cezar no nie dokończymy. <laughs> Także oby kolejne zakupy były udane. Dzięki, trzymajcie się i do następnego. Hej!